No i stało się. Wszystko.pl 2 tygodnie temu zakończyło działalność i wysłało informację do wszystkich partnerów, jak i klientów, że się zawijają z rynku. No i oczywiście nie tylko to było powodem, ale wiele marketplace'ów ma problem ze zrozumieniem, że bardzo łatwo pozyskać sprzedawców, bardzo trudno pozyskać kupujących. No i ciężko, żeby później ci sprzedawcy zostali, jeżeli nikt nie kupuje ich towaru. Już Shopee pokazało nam, że jeżeli sprzedawca w ciągu 6 miesięcy nie osiągnie sprzedaży na poziomie 10 do 20% ze wszystkich swoich kanałów dystrybucji, no to się z takiej platformy zawija. No i nasze rodzime Allegro oczywiście o tym wie, dlatego może dalej śrubować sprzedawców, no bo jest w pełni świadom swoich korzyści dla kupujących. No i kto jeszcze na rynku jest tak samo świadom tej wartości z dostarczania idealnych zakupów dla kupujących? Kto jeszcze może na rynku coś podziałać globalnym i ma fundusze, żeby zagrozić Allegro? I jeżeli ma te fundusze, to czemu jeszcze z przytupem nie wleciał na polski rynek? Zaraz podzielę się z wami teorią. Zaraz po intro. No i kolejna platforma po trudach i walkach zaraz po Shopee zawinęła się z rynku. No i oczywiście Shopee troszkę z innych powodów, bardziej globalnych, ponieważ przyszła decyzja z góry, że oni muszą zawinąć się z tej części Europy. Jednak nie zmienia to faktu, że ani jednych, ani drugich już z nami nie ma. No i w tym miejscu chciałbym wam wbić delikatnie ćwieka, ale zanim to zrobię, będę wdzięczny za odrobinę zaufania i pozostawienie lajka, komentarza, subskrypcji pod tym materiałem, bo oczywiście bardzo pozytywnie wpływa to na zasięgi i mi pomaga tworzyć wam treści, które mam nadzieję, że są dla was wartościowe. A teraz przejdźmy już do meritum. Allegro dobrze wie, co robi. Ta cała produktyzacja, walka o klientów, walka między sprzedawcami o ceny, gwarancja najniższej ceny, bardzo cały czas podtrzymywanie tego PR-u bezpieczeństwa i budowy platformy przyjaznej kupującym, nie sprzedającym, to jest ich klucz do sukcesu, mimo absurdalnych sytuacji czasami, no bo wiadomo, jak kupujący ma za dużo benefitów, no to staje się dość wymagający, czasami tak absurdalnie, że dochodzi do wymuszeń i dziwnych sytuacji, no a przy tej skali bardzo ciężko supportowi Allegro oczywiście prowadzić taką bardzo głęboką weryfikację, no i zawsze na priorytecie mają to, żeby kupujący wygrał. No i kto podobnie działa na rynku globalnym? To ma też fundusze na to, żeby tak działać. Tutaj odkrywczy nie będę, oczywiście jest to Amazon. A Amazon potrafi jeszcze bardziej śrubować sprzedawców w stosunku do Allegro. Tam potrafi być jeszcze bardziej. Czytając książkę jakiś czas temu Amazon od Z do A, oni bardzo mocno podtrzymują właśnie taki PR obsesji na punkcie klienta.
Na tym, żeby on się czuł jak najbardziej taki dopieszczony, jak najprostszą drogą do zakupów. Po prostu wszystko, żeby mu było jak najlepiej. Do tego mają potężne środki na kampanię i na rozwój. I oczywiście mają bardzo duże centra logistyczne w naszym kraju. Czasami ja, będąc obecnie z małego miasta, potrafię zamówić coś na Amazonie o godzinie 22 i to przyjdzie do mnie o 10 rano. Oczywiście następnego dnia. I to jest gracz, który ogólnie ma prawie wszystko, żeby zagrozić Allegro. Prawie. I tutaj, uwaga, będzie teoria spiskowa. Stawiam gruszki przeciw orzechom, że Amazon czeka. Czeka, żeby wejść z przytupem. A czeka na co? Na przykład na możliwość kupna takiego InPostu. Tak, dokładnie. Tego InPostu. Tego całego InPostu, który jest w Polsce. To jest gracz, którego stać na taką inwestycję, a w dodatku przyjęliby w ten sposób większość dystrybucji takiej B2C na tym rynku. I na obronę tego mam kilka niezależnych takich ruchów na rynku przez ostatnie lata z każdej strony. No pierwszym takim przykładem są oczywiście te automaty Allegro do paczek, które na początku były w bardzo dużym pośpiechu stawiane. Czasami one nie działały przez jakiś okres, byle po prostu stały. Różne rzeczy tam się z nimi działo i dalej nie są jakoś super popularne w naszym kraju i dalej ludzie oczywiście wybierają InPosta. Mimo coraz większego zaangażowania po stronie Allegro, na przykład po stronie koszyka zakupowego, gdzie domyślnie niektórym sugerują wybór ich formy dostawy. Po drugiej stronie mamy oczywiście Amazona, który prócz tych potężnych centrów dystrybucji w naszym kraju, co też jest spowodowane oczywiście ekonomią, bo u nas jest troszkę taniej prowadzenie takich rzeczy, no ale dalej dla polskiej części społeczeństwa utrzymują Prime'a na przykład za te 50 zł, który nie jest tylko takim właśnie smartem Allegro tam, ale również pełnym zakresem benefitów na platformie VOD, czy chociażby na platformie gamingowej, twitchowej w postaci wielu dodatków z gier na przykład. No jest tego troszkę i oni dalej utrzymują to w turbo konkurencyjnej cenie, bardzo, bardzo niskiej. No a zaś z trzeciej strony, dlaczego InPost teraz otwiera te płatności i bardzo przyspieszył z ekspansją, z rozwojem? On cały czas się szybko rozwijał, ale teraz po prostu dokręca śrubę, dokręca i coraz mocniej idzie w świat. To wszystko troszkę wygląda tak, jakby oni już się z Amazonem dogadali, tylko mają pewne warunki finansowe i takie rozwojowe do spełnienia, żeby móc dokonać takiego zakupu, móc po prostu sprzedać taką spółkę. No i po takim ruchu mocno nasz rynek e-commerce'owy by się zmienił, bo to naprawdę byłby duży krok, który byłby w stanie realnie zagrozić Allegro. Patrząc na zasięgi, które Amazon generuje, wyobraźcie sobie, gdyby oni teraz, już pogłębmy tą teorię, po wykupie takiego InPostu w końcu odpuścili Allegro, jeżeli chodzi o paczkomaty, bo stać ich na to, żeby jakby mogli generować przez jakiś czas straty na tym, Tylko i wyłącznie po to, żeby mieć wyłączność na paczkomaty w swoim marketplace. Ludzie tylko dla tych paczkomatów przeszliby po prostu na tą platformę. Jest to mało prawdopodobne pod względem odcięcia paczkomatów z Allegro, no ale cała teoria brzmi może dziwnie, ale jest realna. To jest coś, co mogłoby się wydarzyć i coś, co by faktycznie mogło zbliżyć Amazona do takiego punktu lidera w Polsce i stać się takim prawdziwym konkurentem dla Allegro. Także pobawiłem się troszkę w takie gdybanie, ale dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo temat jest pod taką dyskusję, debatę, do czego byśmy jeszcze mogli z tym dojść i co by to spowodowało na rynku. Oczywiście, żeby nie było za kolorowo, za tym stoi też kilka problemów, które obecnie ma Amazon. Nawet przez ten swój system do fakturowania i przy dystrybucji towaru dzielenie zamówień od sprzedawców na kilka części, oni już przy dużej skali mają bardzo duże problemy z rozliczaniem tego, niektórzy tam odwzorowują faktury w swoich systemach. Cuda na kiju tylko po to, żeby poprawnie to rozliczyć, a nie zawsze da się to poprawnie rozliczyć i to są rzeczy, które spędzają sen z powiek sprzedawcom przy większej skali, niestety. No a drugim takim problemem no to jest właśnie UI UX, który w Amazonie niekoniecznie jest super. Tam jak już zaczniesz kupować, no to jest ok, już połapałeś ten system, no to jest on całkiem intuicyjny. No ale jednak im do Allegro pod względem łatwości dokonywania chociażby pierwszego zakupu jest jeszcze, przynajmniej według mnie, dużo, dużo pracy przed nimi. I już tak na sam koniec jeszcze wypadałoby wspomnieć o tym, że Temu też bardzo mocno wpycha się na polski rynek. Tylko dla mnie to jest taka powtórka z rozrywki, jak parę lat temu był AliExpress, że wszyscy się zrzucili, oni po prostu rośli strasznie szybko, no i później pospadali po korekcie i jest taka stagnacja. Kto kupuje, ten kupuje. Wyszło tych portali bardziej konkurencyjnych, świat stał się bardziej globalny i już to nie jest tak maniakalnie przez Polaków interpretowane jako miejsce zakupowe. Tak samo pewnie będzie z Temu, bo oni mocno grają cały czas tymi cenami, promocjami na początek i tak dalej. Wiedzą w miarę, jak pozyskiwać klientów, jednak oni troszkę nie czują naszego klimatu sprzedaży w Polsce. I to jest, ten marketing nie jest taki do końca, on nie buduje zaufania. Więc oni mogą skończyć podobnie jak AliExpress, a po drugiej stronie oczywiście, jeżeli chodzi o sprzedawców, to ja spotkałem kilka artykułów, gdzie są mini poradniki, jak zarejestrować się jako sprzedawca, ale nie znam nikogo, kto to zrobił, także jak macie jakieś doświadczenie, dajcie po prostu znać. Zobaczymy, może innym się przyda i tam faktycznie jest potencjał, tego nie wiem. Podsumowując to oczywiście, no jest to taka ciekawa teoria, która mogłaby namieszać na naszym rynku. Ja nie mówię, że ona się wydarzy, ja nie mówię, że to jest jakiś tam realny plan, ale wydaje się bardzo prawdopodobne, jeżeli by Amazon faktycznie zdecydował, wchodzę do Polski i będę tutaj głównym graczem.
Bo stać go na to, ma możliwości, są jakby takie ruchy na rynku, które troszkę mogą na to wskazywać, ale ja też mogę się mylić jako taki ziomek z internetu. Mogę po prostu źle łączyć fakty i szukać fałszywych korelacji, które pasują do tej teorii. Także bierzmy to z przymrużeniem oka jako ciekawostkę, troszkę clickbait oczywiście, ale dajcie znać, co o tym sądzicie. Dziękuję wam bardzo, do usłyszenia następnym razem, trzymajcie się, cześć!